Jedenasty tom, dwudziestego piątego października tysiąc dziewięćset piętnastego. Kiedy Jezus może zwrócić się do duszy: moje życie, moja mamusiu. Trwając w swoim zwyczajowym stanie, pośród opuszczenia i goryczy, rozmyślałam o męce mojego uroczego Jezusa. On zaś powtarzał do mnie: życie moje, życie moje, moja mamusiu, moja mamusiu. Zdziwiona powiedziałam do niego, co to znaczy? A Jezus: córko moja, kiedy czuję, jak powtarzasz w sobie moje myśli, moje słowa, miłujesz moją miłością, pragniesz moją wolą, pragniesz moimi pragnieniami i tak dalej, czuję, jak kształtowane jest w Tobie moje życie i jak powtarzane są moje własne czyny. Moja radość jest tak wielka, że powtarzam: życie moje, życie moje. A kiedy myślę o tym, co wycierpiała moja droga mama, która chciała podjąć wszystkie moje boleści, aby je znieść zamiast mnie, a podobnie ty próbujesz ją naśladować, błagając mnie, byś mogła znieść boleści, które mi zadają stworzenia, powtarzam: moja mamusiu, moja mamusiu. Przy tak wielu goryczach mojego serca z powodu tylu umęczonych stworzeń, które odczuwam w moim człowieczeństwie, moją jedyną ulgą jest słyszeć, jak powtarzane jest moje życie. W ten sposób czuję, że wzmocnione są we mnie stworzenia. Fiat.